Cześć, z tej strony Ania.
I Darek.
W dwa tysiące szesnastym na ekranach kin pojawiła się animacja oparta na jednej z najbardziej popularnych gier mobilnych tworzonych przez studio Rovio. Gry zdecydowanie wciągającej, emocjonującej i wymagającej. Film Angry Birds opowiedział nam historię z tego uniwersum i mogłoby się wydawać, że nie ma tutaj już za dużo do dodania.
Tak, jestem świnią.
A co to świnia?
Przywitaj się.
Jak leci mała?
Ale jako że pomysł się przyjął dość dobrze, postanowiono wypuścić sequel. I tak powstał Angry Birds dwa. Do jego realizacji zatrudniono zupełnie nowych twórców, niektórzy z nich maczali palce w filmach z serii Epoka Lodowcowa, więc można by się spodziewać, że dwójka przyniesie sporo dobrej zabawy i być może nieco odmiany od pierwszej części. Trzeba pamiętać, że pierwsza odsłona filmu nie miała jakiejś rzucającej na kolana fabuły czy oryginalnego pomysłu na siebie, ale przebijała się masą humoru, po którym pojawiał się uśmiech od ucha do ucha. A sama animacja uchwyciła ducha gry, co robiło naprawdę dobre wrażenie. Postanowiliśmy sprawdzić, czy twórcom udało się odtworzyć bądź wręcz ulepszyć to, co dostaliśmy w dwa tysiące szesnastym roku.
Akcja Angry Birds dwa toczy się już po jakimś czasie, a ptaki nadal wojują ze świniami z pobliskiej wyspy.
Świnie!
I choć nie jest im to na rękę, nasi pierzaści wojownicy muszą połączyć siły ze swoimi wrogami świniami i współpracować ze sobą w kolejnej wielkiej przygodzie. Tym razem, aby uratować obie wyspy, muszą stawić czoła nowemu zagrożeniu. Okazuje się bowiem, że jest jeszcze trzecia wyspa, a jej mieszkańcy mają swój niecny plan, który chcą zrealizować za wszelką cenę. I powiem szczerze, motywacje mają całkiem zasadne. Efektem tego Angry Birds dwa nie ma już otwartej wojny jak w poprzedniej części, a bardziej przypomina film szpiegowski. Mamy naszą ekipę do ratowania świata, zarówno ptaków, jak i świń, które tworzą odpowiednią interakcję do śmiesznych sytuacji.
Ma być ta super ekipa, dla której wypruwam sobie żyły? No to się rozczarowałem.
Czerwony, tak jak wcześniej, przez to, że bał się odrzucenia, chciałby być zauważany, chciał być bohaterem wioski, nieraz zachowuje się przez to arogancko. Żółty, czyli Chuck, gra rolę Speedy Gonzalesa z Ptasiej Wyspy. Czarny, czyli nasza bomba, inteligencją nie grzeszy, ale jego zdolność do wybuchania przyda się nieraz. Mamy też orła, który niezmiennie boi się konfrontacji z przeszłością. Jest też Leonard, świński najeźdźca z poprzedniej części, który jak nic innego uwielbia władzę. Pojawiają się również nowe postacie, z których każda wprowadza coś nowego.
Siostra Chucka, Silver, dołącza do drużyny jako mózg operacji. Pomocnicy Leonarda, kolejni całkiem przydatni przedstawiciele rasy świń. Pisklaki, będący małym filerkiem mający dać widzom coś słodkiego, choć według nas chyba nie wypaliło. No i oczywiście jest nowy antagonista, Zeta, przedstawiony jako dość silna osobowość dążąca do realizacji swoich planów.
Każdy, nowy czy stary z bohaterów jest zabawny na swój sposób. I choć mamy podobny styl gagów, to według nas jest ich zdecydowanie mniej niż w jedynce i ich poziom jest też nieco słabszy. Film jest tak naprawdę zlepkiem serii żartów, czasami dość absurdalnych i mało zabawnych. Publika w kinach nie parskała śmiechem, jak to miało miejsce w pierwszej części, więc chyba coś jest nie tak. I to nie tylko nasze odczucie. Chyba zabrakło tutaj jakiegoś elementu łączącego to wszystko w dobrą całość. Film jest też nieco przewidywalny, nie ma wielkich zwrotów akcji, ale tak raczej miało być.
W dwójce, jak i w jedynce, jakość animacji to jeden z mocniejszych elementów. Na ekranie zdecydowanie rzucała się w oczy duża paleta kolorów, spora ilość szczegółów czy różnorodność postaci. Ptaki latały jak w pierwowzorze, czyli w grze mobilnej, i te animacje robiły ogromne wrażenie. W drugiej części Angry Birds zostało to dobrze kontynuowane, choć mimo wszystko pierwsza część nadal króluje.
Idąc do kina nie mieliśmy dużych oczekiwań. Może poza tym, że film utrzyma podobny poziom, bo co nowego można było wymyślić w bajce opartej na grze na telefon. Bo w końcu Angry Birds dwa nie ma ambicji stać się najlepszym animowanym filmem. Chce tylko być zabawną przygodą, która zapewni nam i naszej rodzinie dużo śmiechu. I w naszym przypadku sequel zdecydowanie nie osiągnął tego celu. Druga część niestety nie okazała się równie śmieszna jak pierwsza i nie dostarczyła nam tyle zabawy. Choć za to dała nam coś w zamian. Pokazała rozwój czerwonego, który zrozumiał coś bardzo ważnego. A co to jest? Przekonacie się sami oglądając film. Do zobaczenia!
Do następnego.